Dzień przed nami.
Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam kolejną część mojej rodziny oraz, że tak powiem, zaprzyjaźnioną część. I za chwilkę może ich namówię, żeby podeszli, bo na razie to wszyscy uciekają, tylko zobaczyli, że kamera ruszyła i uciekli. No ale spoko, zaraz ich złapię i myślę, że powiedzą Wam dwa zdania. Właśnie ekipa, którą udało się ściągnąć. Jednak się udało. Powiedzcie coś mądrego. Gdzie się wybieracie?
Wspieramy naszych na Eurowizji! Woo!
Tak, dzisiaj, nie dzisiaj, dzisiaj. Tak, dzisiaj.
Dzisiaj, o 22.
Dzisiaj, tak.
Gdzie się wybieracie? Pochwalcie się. I co tam będziecie robić?
Będziemy tańcować.
Idziemy na obchody uczczenia dziesięciolecia, tak?
Tak, wejścia Unii
A jak to kultura, to jest powiązana z?
Do Unii Europejskiej.
Z kulturą, z muzyką ludową.
Z muzyką ludową zdecydowanie.
Tańcem, śpiewem, tańcem.
Aha.
Jedziemy do autokaretką, może z tańcami gorzej, ale...
Wody! Wody!
Aha, dobrze. A moi drodzy, jakie Bandoska ma wymówki?
Nie będzie wujka Karola!
Wymówki jakie macie?
Aha, bo to...
Że nie chce nam się chodzić na próby.
Mnie też.
Nie chce nam się chodzić na próby?
Dlaczego?
<laughs>
Dlatego, że nie wolno pić wody przed koncertem.
O, bo się
Co jeszcze?
Nie wolno pić wody, no.
za dużo pocimy.
Za dużo płacicie, no i co jeszcze? Stroje są za...
Pocimy.
Pocimy! A stroje są za ciasne i to ja potwierdzam.
Tak. Za ciężkie, za ciężkie.
Karol, nie łapię was wszystkich w kadrze, weź się zsuń, chłopie, wciągnij brzuch. No powiedzcie coś jeszcze, bo tak głupio, no kurde, stoicie i patrzycie się, uśmiechacie się głupkowato.
Już musimy wyjeżdżać.
Myślę, że więcej powiemy za tydzień, jak
Tu pójdzie muzyczka.
<laughs> To się wytnie.
wrócimy.
Jak wrócimy, to będziemy
Jeżeli uda nam się wrócić, to powiemy.
Może nagramy trochę w Monachium, nie? Koncert.
Dobrze.
Tak, nagramy Monachium gdzieś ślad.
Dobrze, trzymam w takim razie za słowo. Pomachajcie ładnie publiczności. Pa, pa! No i wróciłam w końcu do domu. To był bardzo długi, ciężki dzień. Nie dość, że rano ledwo wstałam, odwiozłam Maxa do szkoły. Potem trzeba było właśnie szczerzy się, bo ja bułeczkę czosnkową i się szczerzy, bo się cieszy. Nie miałcz! Nie miałcz! Ja chcę mieć syna, a nie kota. No i do tego cały dzień pakowanie, zakupy, ponieważ widać zresztą jeszcze, że tam ciuchy poskładane za mną leżą, bo wybierał pani, czy co weźmie ze sobą. Pojechali właśnie z zespołem pieśni tańca Bandoska, który widzieliście przed momentem. Pojechali do Monachium, wrócą za tydzień. No i będą tam sobie tańczyć, śpiewać, wywijać chołupce i nie wiadomo co jeszcze. I oczywiście nie chcieli powiedzieć na filmiku, co jest ściśle powiązane z kulturą, ale myślę, że się domyślacie i że nie trzeba wam o tym mówić. Czeka mnie teraz trudny weekend, ponieważ mieszkam na osiedlu, które praktycznie graniczy z Politechniką Rzeszowską, więc juwenalia na pewno nie pozwolą mi normalnie <laughs> funkcjonować, bo mam tu dookoła samych studentów, no i na pewno będą rozróby. Pierwszy tekst znajomej mi osoby, że wszystko będzie zażygane. A właśnie ktoś dzwoni, więc szybko kończę. Pa!